Od dziś wraca transport produktów rolnych z Ukrainy przez polskie terytorium. Transporty będą monitorowane i konwojowane. Dalej obowiązuje zakaz importu.
Rozporządzenie resortu rozwoju, które umożliwia tranzyt towarów rolnych z Ukrainy przez Polskę, zostało opublikowane w nocy. Przewóz musi zakończyć się w portach morskich w Gdańsku, Gdyni, Świnoujściu lub Szczecinie, albo opuścić terytorium naszego kraju. Wcześniej opublikowane zostało inne rozporządzenie, które przewiduje objęcie transportów z Ukrainy systemem monitorowania drogowego i kolejowego. Dotyczy to obok zbóż także mięsa drobiowego, produktów pszczelich czy jaj. Tranzyt będzie konwojowany.
Będą te konwoje prowadzone dla kilku samochodów, czy kilku, czy kilkunastu. To nie będzie, że każdy samochód będzie konwojowany, tylko kilkanaście samochodów razem będzie prowadzone do miejsca, które, które będą jechać. To znaczy albo to będą porty, albo to będzie no, kraj poza Polską.
Pojawią się też plomby, które mają dodatkowo uniemożliwić wyładowanie ukraińskich produktów w Polsce.
To trzeba oplombować, to trzeba sprawdzić, to trzeba skontrolować. To, to, to są, to jest, to są procedury.
Dalej utrzymany jest zakaz wwozu do Polski z Ukrainy zbóż, cukru, suszu paszowego, nasion chmielu, lnu i konopi, owoców i warzyw oraz produktów z przetworzonych owoców i warzyw. Nie można też sprowadzać do Polski wołowiny, cielęciny, mleka, wieprzowiny, jaj, drobiu czy produktów pszczelich. Resort rolnictwa zapowiada też listę tych firm, które sprowadzały ukraińskie zboże. Ich liczba ma wynieść około pięciuset. Minister Robert Telus zastrzega, że nie łamały one prawa, ale stawia też pytanie o to, na ile dbały o interes polskiego rolnika. Po tym, jak poszczególne państwa graniczące z Ukrainą zareagowały na napływ produktów ze wschodu, do stołu negocjacyjnego usiadła Komisja Europejska. Jej propozycje są niewystarczające, podnosi to Polska, ale i inne kraje regionu.
Toate statele au susținut că sunt necesare soluții pentru suplimentarea listei de produse beneficiare de, mas- de măsuri de salvgardare.
Wszystkie państwa stwierdziły, że potrzebne są rozwiązania uzupełniające listę produktów korzystających ze środków ochronnych.
Nasza propozycja, ta nasza lista produktów jest dużo szersza. My tam proponujemy również jeszcze mleko, drób, znaczy mięso drobiowe, jajka, miód.
Propozycja Komisji Europejskiej obejmuje kukurydzę, pszenicę, rzepak i nasiona słonecznika. Rumunia, która chce chronić swój rynek wewnętrzny, wystąpiła do Brukseli o zgodę na zakaz importu ukraińskiej mąki i mączki kukurydzianej. Jednocześnie będzie sama plombować i monitorować transporty, jakie przechodzą przez jej terytorium. W planach rządu w Polsce są też rekompensaty dla rolników, będą dopłaty do nawozów i zboża. Minister Robert Telus mówi, że potrzebne będzie posiedzenie Sejmu.
Rozmawiam z panią marszałek, że takie posiedzenie by było potrzebne.
Ministerstwo pracuje nad ostatecznym kształtem programów pomocowych dla rolników.